Dzień dobry, witamy wszystkich na losowaniu grup do Inter Cup, który odbędzie się już w najbliższą sobotę w Warrington. Na początku rozstawiliśmy cztery drużyny, które tutaj są w tej miseczce. Jest to pierwsza drużyna w klasyfikacji ogólnej Division. Drugiej drużyny nie ma, Mongol Team Hull. Jest za to trzecia drużyna Lion Wakefields, czwarta drużyna Polonia Blackburn i my jako gospodarze Internationale E F C, czyli tutaj w tym koszyczku one będą rozlosowane ostatnie. Także zaczniemy tutaj najpierw od dołu, czyli od piątej drużyny i później na końcu będziemy losować pierwszą. Pomoże mi w tym moja córeczka Jessie. Także Jessie może zacząć losować najpierw z dużego, z dużej miseczki. Podawaj tatusiowi. I czyli tak, piątą drużyną w grupie A jest Telford, Telford F C.
Mm, zapomniałam rysować.
Piątą drużyną w grupie B jest Sparta Warrington.
Ej.
No pokaż, daj. Poczekaj. Piątą drużyną w grupie C jest Nuxoka Wrexham. Piątą drużyną w grupie D jest drużyna Polish F C Blackpool. Daj następne. Podaj następne. Dziękuję. Czwartą drużyną w grupie A jest Sikorski Team Newark. Czwartą drużyną w grupie B jest drużyna F C Jagerbomb Warrington.
Ej, tato miała rysować.
Dobrze, losuj ładnie.
Ja chciałam rysować.
No to losujesz. Czwartą drużyną w grupie C jest drużyna Manchesterowców. I czwartą drużyną w grupie D jest drużyna P L United Peterborough.
Ej, mamo, zapomniałam kredkę. Zapomniałam kredkę zrobić.
Także pozdrawiamy chłopaków z Peterborough.
Zapomniałam, zapomniałam kredkę.
Trzecią drużyną, dobrze, trzecią drużyną w grupie A jest drużyna Black Wolves Warrington.
Zapomniałam kredkę.
Następne podaj Jessie. Trzecią drużyną w grupie B jest Biały Orzeł Blackpool. Poczekaj, poczekaj. Trzecią drużyną w grupie C jest Polonia Liverpool. Daj następne.
Czy to wróci?
Dobrze, no to i daj jedno tatusiowi. Wyciąg ładnie jedno. Dobrze, dziękuję.
Ja teraz otworzę.
Zaraz. I trzecią drużyną w grupie C jest Victoria Northwich.
Teraz losujemy drugie drużyny. Ładnie, Jesse, podawaj. Drugą drużyną w grupie A jest drużyna F C Bad Boys Saint Helens. No daj następne. A ładnie, Jesse, podaj. Drugą drużyną w grupie B jest drużyna Art House Lincoln Team. Daj ładnie. Ładnie, Jesse, podaj. Drugą drużyną w grupie C jest drużyna Wiszczące Wiatraki Bolton. I została ostatnia drużyna do grupy, daj ładnie, do grupy D, czyli druga drużyna. Są to Pędzące Imadła Hull. I teraz zostały drużyny rozstawione, czyli do grupy A rozstawioną drużyną będzie Division trzysta trzy Manchester.
Zapomniałam kredkę zrobić. Zapomniałam kupować.
Dobrze, podaj mi następne. Rozstawioną drużyną do grupy B jest drużyna Lionsfield. Rozstawioną drużyną do grupy C jest drużyna Internationale A F C Warrington. I ostatnią drużyną rozstawioną do grupy D została drużyna Polonii Blackburn. Także w takiej kolejności mamy grupy. I czyli tak, w pierwszej grupie zagrają Division trzysta trzy, F C Bad Boys, Black Wolves, Sikorski Team, Telford F C. W grupie B zagrają Lion Wakefield, Art House Lincoln Team, Biały Orzeł Blackpool, F C Jagerbomb Warrington i Sparta Warrington.
Mamo, pokaż mi.
W grupie C zagrają Internationale E F C Warrington, Wiszczące Wiatraki Bolton, Polonia Liverpool, Manchesterowcy i Nuxo Cow Wrexham. I w grupie D zagrają Polonia Blackburn, Pędzące Imadła Hull, Victoria Northwich, P L United Peterborough i Polish F C Blackpool. Także dziękujemy wszystkim za oglądanie losowania i oczywiście zapraszamy na nasz turniej i życzymy wszystkim drużynom powodzenia.